New Prague Dance Festival 2016, Teatr Tańca Test.
Jesteśmy w Pradze! Za nami są Hradczany i Most Karola, a my jesteśmy tutaj uśmiechnięci specjalnie dla Was, bo dzięki Wam między innymi tutaj jesteśmy. Dziękujemy za wszelkie wsparcie, za udostępnianie naszej akcji, za lajki na Facebooku, za ciepłe słowa i za wsparcie pieniężne. A szczególnie chcielibyśmy podziękować
Pannie Annie Michalak-Pawłowskiej,
Katarzynie Gajewskiej,
Magdalenie Kurnickiej,
Maćkowi Kuczyńskiemu,
Aleksandrze Bechcickiej, a także
Kasprowi Pawłowskiemu,
Kasprowi Pawłowskiemu,
<laughs> Beacie Rolak,
Maćkowi Gajewskiemu,
Deborze Łojko,
Aleksandrze Hoffman
Natalii Skibie
Marcinowi Jabłońskiemu.
i Markowi Smulczykowi.
i jeszcze serdecznie chciałem podziękować moim rodzicom.
Moi drodzy, dzięki Wam tu jesteśmy i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy.
A teraz dla Was kawałek Pragi.